Cześć, z tej strony Kamil Zieliński, miło mi Was widzieć po dłuższej przerwie. Dzisiaj zajmiemy się dogłębnym omówieniem autolayoutu, również takiego responsywnego. W tutorialu poznacie wszystkie funkcje dotyczące autolayoutu, również te z ostatniej aktualizacji. Najłatwiej jest się go uczyć w praktyce, więc nie przedłużam więcej i zaczynamy. Autolayout dodajemy na frame'ie za pomocą tutaj tego plusika przy autolayout w prawym panelu lub za pomocą skrótu Shift plus A. Koniecznie zapamiętajcie ten skrót. Autolayout może być przypisany do jednego elementu lub tak jak sobie zaznaczymy z Shiftem trzy elementy do danej grupy. W ramach autolayoutu mamy oznaczone odległości i możemy te elementy przesuwać, wyjmować i wsuwać w autolayout, kopiować, duplikować, czy też usuwać elementy z autolayoutu. Kierunek elementów w autolayoutie może być tutaj, sobie sterujemy tym za pomocą strzałek, pionowy lub poziomy. Możemy również włączyć funkcję zawijania za pomocą tej strzałki i jeśli elementy nie będą się mieścić w danym frame'ie, to przeskoczą do kolejnej linii. Odległość pomiędzy elementami może być ustawiona ręcznie, czyli jeśli tutaj wpiszę 16 pikseli, to będę miał pomiędzy elementami w autolayoutie odległość 16 pikseli, natomiast ta odległość może być też ustawiona jako automatyczna i jeśli wtedy rozszerzę sobie nadrzędny frame, który trzyma mi elementy w środku, to ta odległość będzie się odpowiednio dostosowywać do tego zakresu. Do elementów w autolayoutie możemy dodawać padding, padding boczny oraz górny i dolny. Tutaj widzimy to w tym miejscu, padding boczny 32 piksele. Mogę sobie go poszerzyć. Mogę też sobie to zmieniać za pomocą w ten sposób. Mogę też również zmieniać padding dolny i górny. Mogę też zmieniać pojedynczo, jeśli potrzebuję. Elementy mogą również nakładać się na siebie. Te funkcje znajdziemy tutaj w zaawansowanych i jeśli zmniejszymy odpowiednią odległość, to te elementy będą się nakładać na siebie i możemy też ustawić, czy pierwszy element ma być na wierzchu, czy ostatni. W ustawieniu horyzontalnym możemy ustawić tak elementy, aby tekst znajdujący się w elementach ustawił się na równi względem siebie. Znajdziemy to w ustawieniach zaawansowanych. Klikamy tutaj ptaszek przy tej opcji i tekst. Elementy równają się względem tekstu. Jeśli obrys ma zawierać się w ustawieniach layoutu, to wtedy będzie ta przestrzeń tekstowa 16 plus obrys. Jeśli natomiast zmienimy opcję na taką, która ma wyłączać obrys z layoutu, no to wtedy mamy przestrzeń tekstu plus obrys plus ta przestrzeń, która zostaje. Pamiętajcie, że auto-layout może mieć kilka poziomów i może być to auto-layout w auto-layoutie. I tak samo mamy tutaj w tym przypadku, mamy warstwę nadrzędną oraz itemy, które się znajdują. I na tej warstwie nadrzędnej możemy ustawić wyrównanie. Może być wyrównanie tych elementów do lewego górnego rogu, górnej warstwy, prawego i odpowiednio tak dalej. Kiedy ustawimy sobie natomiast szerokość automatyczną, tak że elementy dojdą do bocznych krawędzi plus padding, to wtedy mamy trzy ustawienia: górny, środkowy i dolny wyrównania. W autolayoutie bardzo ważną funkcją jest sterowanie szerokością kontenera w zależności od ustawień. Chodzi o to, jaką szerokość ma przyjmować ten frame nadrzędny względem tego frame'a podrzędnego lub ogólnie na przykład w przypadku samego buttona, jak ma być ta szerokość określana. I tutaj mamy opcję hug, czyli to znaczy, że ten obszar przytula się do końca obiektu w środku. Jeśli sobie go zmienimy jakkolwiek z tej opcji hug, która jest domyślna, to wtedy mamy ustaloną wartość przez nas, czyli teraz ma ta szerokość ustawiona na 625, mogę sobie ją ustawić tutaj na 299, mam to tutaj odzwierciedlone. Jeśli natomiast kliknę hug, no to ta przestrzeń automatycznie dostosowuje się do końca elementu w środku. Mogę również, jeśli mam właśnie tutaj frame ten nadrzędny, tak jak tu widzicie w strukturze, w frame nadrzędnym frame 1 zawiera się item B i ten item B może przyjmować różne szerokości względem tego frame'a 1 nadrzędnego. Zmieniłem nazwę, żeby to było lepiej widoczne. Zobaczmy, że mamy tutaj frame nadrzędny, który ma określoną szerokość fixed na 600. Mamy też element B, który ma póki co ustawienie hug, które polega na tym, że ma element tekstowy 32 paddingu, bo tutaj mamy nadane 32 paddingu i to jest nasza szerokość, która wynika wtedy z hug. Jeśli ja ją poszerzę szerokość tego buttona, no to wtedy mam ustawioną na fixed, bo sam ją ustawiłem, ale responsywnie wypełnia nam się ten button. Więc mamy trzy opcje, czyli hug, przytulenie się do ustawień, fixed, czyli nakreślone przez nas, ale mamy także fill container, czyli wypełniaj kontener do końca kontenera nadrzędnego, czyli wypełniaj ten frame z autolayoutem do końca kontenera nadrzędnego. I teraz też responsywnie możemy ustawić minimalną i maksymalną szerokość, dla jakiej ma się rozwijać nam button. Rozszerzmy sobie frame nadrzędny do 800 pikseli. Nadajmy jednak na itemie B minimalną szerokość 200 pikseli i maksymalną 600 pikseli. Co się wtedy zadzieje? Mimo że nasz frame nadrzędny jest rozszerzony bardziej niż końcówka elementu B i nastawionego fill container, on ma ustawioną wartość maksymalną na 600, więc on się rozciągnął tylko do 600, a my mimo wszystko, że rozciągamy dalej frame nadrzędny, to już ten element tego nie łapie. I tak samo jedziemy sobie i obniżamy, tutaj ten element B nam się obniża i gdy dojdziemy do momentu tak naprawdę 200 pikseli, którą sobie ustawiliśmy, to ten nasz button już się nie zmniejsza, ponieważ taką ustawiliśmy. Jest coś takiego jak pozycja absolutna. Spróbujmy, żeby ten button miał dołożoną ilość powiadomień. Jakbym chciał wrzucić do tego auto layoutu, do buttona, to bym wyciął, wkleił, no i pojawiłoby mi się coś takiego. No i jak tu przesunąć ten obiekt, żeby on był w rogu? No nie mogę. Ale mogę użyć pozycji absolutnej, no i wtedy przez to jest to zdecydowanie łatwiejsze, a jak widzimy tutaj nadal ten frame jest w itemie A, który jest w auto layoutie. I takie wyjątki to jest tak naprawdę do tworzenia wyjątków i do takiego ręcznego ustawiania z wykluczeniem auto layoutu. Przygotowałem dla Was trzy zadania praktyczne, abyście dobrze opanowali auto layout. Pierwsze to najprostsze, zbudowanie buttona. Drugie troszkę trudniejsze, zbudowanie menu responsywnego na stronie internetowej. Oraz trzecie, zestaw blog postów, również responsywny na stronie internetowej z wykorzystaniem fill container, wartości minimalnych, maksymalnych. Najbardziej zaawansowane zadanie. Serdecznie Was zapraszam. Zaczynamy od, wydawałoby się, najprostszego, zaprojektowania zwykłego buttona, jednak często początkujący designerzy popełniają błąd przy projektowaniu takiego buttona. Zawsze zaczynamy od struktury, czyli albo tekstu i ikony, na tym nadajemy auto layout, to jest nasz drugi krok, a trzeci dopiero ostylowujemy nasz button. Czyli przygotujemy sobie ikonę, może być ona z plugina IconSax lub dowolnie innego. Zaznaczamy warstwę z ikonem, z tekstem, Shift plus A, nadajemy auto layout, wyrównujemy do środka, nadajemy odległość 8 pikseli, nadajemy wypełnienie, padding lewy i prawy, 24 piksele, górny i dolny po 8 pikseli, obramowanie i zaokrąglenie. I tak oto powstał nam button. Zawsze możecie mieć inne stylowanie w zależności od projektu, ale te trzy kroki są niezmienne. Zawsze zaczynamy od struktury tekstu, później auto layout, później stylowanie. Przejdźmy do kolejnego zadania, czyli zaprojektowanie menu responsywnego, które będzie oddziaływać na ustawienia nadrzędnego frame'a z auto-layoutem. Zawsze przed takim zadaniem musimy się zastanowić, jaka tutaj jest struktura tego auto-layoutu. Widzimy, że mamy tutaj itemy z menu, gdzieś tam zestakowane, button i logo. Spróbujmy te rzeczy odtworzyć, czyli potrzebujemy tutaj, przeciągnijmy sobie logo, przeciągnijmy sobie item, przeciągamy również button. Do opisu będzie podrzucony plik z tymi materiałami, więc będziecie też mogli te elementy sobie wyciągnąć lub polecam Wam je też stworzyć. Kopiujemy sobie, powiedzmy, tutaj nasz item, dajmy go do auto layout i go sobie dwa razy skopiujmy, nadajmy szerokość tutaj 24 na tych itemach. Zastanówmy się dalej. Możemy sobie poziomo zestakować te wszystkie elementy, dać Shift plus A, wyśrodkować je i nadać szerokość 1440 dla szerokości viewportu desktop. Jak widzimy, te elementy mamy teraz na środku. No, chcemy, żeby logo było po lewej stronie, button po prawej i żeby tutaj ten gdzieś element naszych itemów był przytulony do buttona. Jak to możemy zrobić? Na początku rozdzielmy sobie automatycznie te odległości, przez co elementy odsuną nam się automatycznie do lewej i do prawej krawędzi. Zbierzmy sobie itemy i złączmy auto layoutem z book session i tę odległość tutaj zamiast na auto zróbmy na 24. Ta odległość nam się pojawiła i jednocześnie zobaczmy, że mamy fixed na tej przestrzeni, a chcemy, żeby ta krawędź doskoczyła do tego buttonu, więc musimy kliknąć Hug. Wtedy nam się ta krawędź przytuli, a tutaj, dlatego że mamy auto ustawione, no to ta przestrzeń wypycha nam lewy element i cały zestakowany tutaj drugi element do prawej strony. Zawsze możemy sobie to tutaj zobaczyć, jak wygląda to w lewym menu, jak te elementy, które są w jakim frame'ie i jak na siebie oddziałują. Mamy tutaj jeszcze, zobaczmy w przykładzie 24 paddingu i 32 dolnego i górnego. Nałóżmy sobie ten padding i tak oto skopiowaliśmy sobie to menu. Spróbujmy sobie jeszcze je wrzucić w jakiś tam frame. Option Command G. Wrzucamy we frame, który będzie frame'em takim nadrzędnym. Narzućmy mu auto layout. Ten frame przesuńmy do dołu, dajmy mu wypełnienie, żeby było widać, że to jest strona. Dajmy też wypełnienie na naszym menu, po to, żeby zauważyć, jak to menu się prezentuje. Teraz, gdy rozszerzymy sobie szerokość naszej strony, zobaczcie, że nic się nie dzieje. Musimy dodać fill container na menu i wtedy tak, ten kontener górny menu dostosowuje się do strony. Czy ona będzie miała 1440 czy więcej, to to menu nam tutaj dobrze oddziałuje i też rozszerza się też dzięki temu, że mamy ustawione Tą przestrzeń mamy na auto, więc ta przestrzeń wypycha nam do lewej, do prawej te elementy, plus oczywiście padding, który nadaliśmy 24. I tak oto mamy oczekiwany efekt. Przechodzimy do najtrudniejszego zadania, czyli zaprojektowania karty blogowej. Mamy tutaj tytuł, datę publikacji, autora publikacji, paragraf oraz tagi tak zwrapowane, żeby kiedy mamy fill container tutaj do paddingu, jeśli kolejny element się nie mieści, to pojawia się w kolejnej linii. I mamy ten element totalnie responsywny. Złożymy sobie też kilka blog postów, aby responsywnie oddziaływały na zmianę viewporta od mobilu poprzez tablet aż do desktopu. Zobaczycie, jak to wygląda. Na początku musimy odwzorować nasz post blogowy. Kopiujemy sobie nagłówek, wrzućmy sobie Shift plus A auto layout na nim i zmieńmy oczywiście wypełnienie na ciemniejsze, żebyśmy mogli lepiej widzieć, co tutaj się dzieje. Ustawmy stałą szerokość 362, ustawmy wysokość stałą na 462, przesuńmy sobie tekst do dołu i poprawmy padding wewnętrzny tutaj 16 na 16 oraz ustawmy fill container na tekście, aby się dopasowywał do naszej przestrzeni. Wrzućmy sobie z Unsplasha zdjęcie. Jeśli mam zaznaczony ten frame i kliknę w Unsplashu, to zdjęcie się pojawi automatycznie. Dodajmy sobie gradient od dołu, abyśmy byli pewni, że zawsze będzie ten tekst widoczny. Czyli mamy kolor ciemny przechodzący w przezroczystość od dołu do góry i jeszcze ustawmy przezroczystość tego gradientu ogólnie na 80. Wtedy wiemy, że zawsze ten tekst na dole będzie widoczny. Przygotowałem sobie wszystkie elementy, z których będzie się składała ta dolna część naszego blog postu. Oczywiście to są tylko, to jest button, który sobie spokojnie zaprojektujecie, tak jak wcześniej. Tutaj są tekstowe rzeczy. Ja sobie je po prostu stakuję w auto layout. Wrzucę sobie na początku je poniżej, odległość 24. Ustawmy sobie taką szerokość, jak jest na górze, na fixed i zobaczmy, chcę tutaj, żeby te elementy data i autor były na tym samym poziomie, więc sobie je stakuję w auto layout. Biorę horyzontalny układ, fill container, żeby kontener nam się rozszerzał do końca nadrzędnego frame'a. No i oczywiście auto, odległość tak jak wcześniej. Tutaj sobie też zrobię fill container, zestakuję troszkę, żeby tu zrobić mniejszą odległość, a tutaj dodam tyle tych tyle tych tagów, aby one przechodziły do kolejnej linii i tutaj również muszę ustawić fill container. Dobrze, dodajmy jeszcze padding i wypełnienie. Zobaczmy, że tu mamy teraz dwa oddzielne elementy i musimy je też razem ze sobą zestakować, aby uzyskać blog post. Zobaczmy, co się dzieje. On się tutaj nie przesuwa, bo musimy zawsze mieć podrzędne warstwy ustawione na fill container, czyli sprawdzamy to i to musimy mieć na fill container, to mamy na fill container, to również, to również i to również. Powinno teraz być ok. Ok, wszystko nam tutaj teraz pięknie działa, więc zobaczmy, jakby to wyglądało. Zróbmy 4 blog posty. Zestakujmy je ze sobą, odległość 24. Nadajmy sobie frame, jakby to był po prostu... Wyobraźmy sobie, że jest to przestrzeń laptopa. Musimy znowu nadać na tej warstwie fill, tutaj nadać auto layout. Wtedy na tej warstwie będziemy mogli nadać fill container i zobaczmy, co się... Czy tutaj jeszcze wtedy musimy również na tych warstwach nadać auto layout. Zobaczmy, co się teraz będzie działo. Ok, ale widzicie, w pewnym momencie te nasze elementy zawijają się aż za bardzo. Więc my możemy sobie ustawić również minimalną i maksymalną wartość, jakie mają przyjmować te blog posty. Dlatego każdy sobie zaznaczamy z shiftem i tutaj wtedy ustalamy i minimalną wartość, powiedzmy na około 300 pikseli albo 320, a maksymalną ustawmy sobie maksymalną szerokość na 420 i zobaczmy. Nasze elementy się zmniejszają, ale tylko do ustalonej minimalnej wartości, czyli do 320, dalej już nie. I tak samo do maksymalnej, czyli 420, dalej już nie. Jeśli ja usunę minimalną i maksymalną wartość, no to sami widzicie, że te elementy wtedy maksymalnie się rozszerzają fill container plus padding. Mogę też, spróbujmy sobie tutaj zrobić wrapowanie i ustawić, że minimalna wartość dla tych elementów to 400. I wtedy Jeśli ja przekroczę dla chociaż jednego elementu wartość 400, wtedy one się układają pod siebie i mamy taki efekt, jak widzicie, responsywnego dostosowania. Czyli tu mamy, powiedzmy, możemy mieć white desktop, 2000 pikseli, dochodzimy do kolejnego etapu i kontrolujemy sobie tym, jak mają się układać pod sobą responsywnie te elementy, tak jakby to miało być wdrożone od mobile poprzez tablet aż po white desktop. Mam nadzieję, że to było zrozumiałe i coś ciekawego się dowiedzieliście. Jeśli tak, to wspierajcie mój kanał. Piszcie w komentarzach, jakie macie pytania, na wszystkie odpowiem. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się. Cześć.